Wszyscy zawsze na mnie mówią, wszyscy próbują wejść mi do głowy. Chcę słuchać, jak mówi moje własne serce. Zamiast tego muszę liczyć na siebie, zatracić siebie, aby zdobyć to, czego chcesz. Czy kiedykolwiek wsiąść w przejażdżkę i chcesz wysiąść? Czy kiedykolwiek odepchnąć swoich bliskich? Czy kiedykolwiek odpuściłeś? Czy kiedykolwiek nie wiedziałeś? Nie przestanę, taki jestem, dam siebie wszystko. Taki jest mój plan, kiedy odnajdę to, co straciłem. Wiem, że możesz, wiem, że możesz. Postaw na to, postaw na to, postaw na mnie. Chcę to naprawić w ten sposób. Dziś jest ten dzień, w którym mogę zmienić swoje życie. Czy jestem typem faceta, który ma na myśli to, co mówi? Postaw na to, postaw na to. Skąd będę wiedzieć, czy warto podążać tę ścieżką? Czy powinienem kwestionować każdy ruch, który wykonuję? Po tym wszystkim, co straciłem, moje serce się łamie. Nie chcę popełnić tego samego błędu. Wątpisz, czy twoje marzenie kiedykolwiek się spełni, czy kiedykolwiek. Nie próbuj jeszcze raz żyć w kłamstwie i nigdy więcej nie chcę wygrać tej gry, jeśli nie mogę rozegrać jej po swojemu. Nie przestanę, taki właśnie jestem. Dam siebie wszystko, taki jest mój plan, mój plan. Kiedy odnajdę to, co straciłem. Wiem, że możesz. Postaw na to, postaw na mnie. Chcę to naprawić w ten sposób. Dziś jest ten dzień, w którym mogę zmienić swoje życie. Czy jestem typem faceta, który ma na myśli to, co mówi? Postaw na to, postaw na to. Och, poczekaj. To nie przestrzeń do myślenia. Odpuść teraz. Muszę popracować nad sobą, muszę robić swoje. Och, poczekaj. Wcale nie jest dobrze widzieć siebie i nie poznawać samego siebie. Jestem sam, to takie straszne miejsce. Och, wszystkie odpowiedzi są we mnie. Wszystko, co muszę zrobić, to uwierzyć. Nie przestanę, nie, nie przestanę, dopóki nie zabraknie mi sił. Taki jestem, taki jest mój plan. Czy skończę na szczycie? Można na to stawiać. Postaw na to, postaw na to, postaw na mnie. Chcę to naprawić w ten sposób. Dziś jest ten dzień, w którym mogę zmienić swoje życie. Czy jestem typem faceta, który ma na myśli to, co mówi? Postaw na to, postaw na to, postaw na mnie.